Serwus! Dzisiaj zadbamy o zdrowie i zrobimy dwie nalewki ziołowe, melisówkę i miętówkę. Tutaj mamy miętę, nie wiem, co to za odmiana, czy cytrynowa, czy pieprzowa, czy jakaś inna. W każdym razie tutaj mamy miętę, troszkę mniejszą ilość, a tutaj to coś, co przypomina pokrzywę, a nie coli, bardzo ładnie pachnie, to jest melisa. Melisa, jak wiadomo, jest na uspokojenie, także warto zrobić nalewkę, bo nigdy nie wiadomo, kiedy się może przydać. Jak będziemy przygotowywać nalewki, mam tutaj słoje 5-litrowe, w których będziemy macerować zioła. Mam tutaj po litrze spirytusu do każdej z nich i mam tutaj świeżo zerwane zioła, miętę i melisę. Zaczniemy od przygotowania roślinek, czyli przepłukamy je w wodzie, żeby się pozbyć resztek ziemi, brudu, robaczków i będziemy skubać listki. No i teraz taką miętę musimy oskubać z listków. Także te listki, które mamy, wrzucamy do przygotowanego słoja. Najlepiej oczywiście do pojemnika szklanego, absolutnie nie do plastiku, bo będziemy zalewać te zioła alkoholem. Jeżeli chodzi o to, jak skubiemy, to czasami nawet nie skubałem tych listków, tylko wrzucałem je w całości, te łodygi z liśćmi. Jest to wygodniejsze później przy odciskaniu. Jednak łodygi niepotrzebnie też moczą się w alkoholu. Część alkoholu pewnie tracimy przez to. Więc wydaje mi się, że lepszą opcją jest jednak te listki oskubać i wybrać tylko to, co nas interesuje z danej roślinki. Także listki skubiemy, górę możemy oskubać, możemy już w całości tutaj tą końcówkę młodą spokojnie użyć. Listki z dołu możemy zostawić, jak są jakieś takie już starsze, brzydkie. W zależności od tego, jak macie nadmiar mięty czy melisy, to możecie sobie pozwolić na odrzut. To polecam. Tą młodą część tylko rośliny. Tak przygotowaną miętę i melisę będziemy zalewać alkoholem na kilka dni. Jakim alkoholem? Najlepiej alkoholem maksymalnie 70%.
Także ja będę rozcieńczał swój spirytus. Do litra spirytusu dodam szklankę wody, przez co zbiję alkohol do około 65% i takim właśnie alkoholem zaleję te nasze listki. I będziemy macerować przez kilka dni zioło. Jak chcemy mieć dobry, fajny kolor, dobry smak nalewki, to właśnie polecam jednak zalewać słabszym alkoholem. Jeżeli macie wódkę i chcecie zalewać 40% alkoholem, no to bez problemu też możecie. Jak najbardziej jest to możliwe. No i listki zarówno mięty, jak i melisy są już w słojach przygotowane. Melisy miałem trochę więcej, także tutaj też jest jej trochę więcej. Jeszcze mi jej zostało trochę. Poza kamerą będę robił jeszcze do słoja ekstrakt z melisy, który idealnie może posłużyć mi jako dodatek do jakiegoś wina później, czy cydru. Także jak macie więcej mięty albo melisy, to warto zrobić sam ekstrakt, bez dodatku cukru, tylko samym alkoholem zalać, tak jak tutaj. I to, co później odfiltrujemy, zlejemy, to można dodawać i zrobić cydr jabłkowy z dodatkiem mięty, czy wino jabłkowe z dodatkiem mięty. Coś fajnego, także melisę na uspokojenie na pewno też mi się przyda. Także zrobię taki ekstrakt poza kamerą, a teraz do tego musimy dolać alkohol. Jak już mówiłem, mam do każdej nalewki litr spirytusu, ale nie zalewamy tak mocnym alkoholem, musimy go rozcieńczyć, dlatego tu mam pół litra wody. Mieszam pół litra wody z litrem spirytusu i tym będę zalewał jedną i drugą nalewkę. Także zalewamy miętę. Ile tutaj jest tej mięty, ile melisy? Około 30-40 gałązek miałem mniej więcej, więc tyle mniej więcej poszło. Lepiej dać za dużo niż za mało. Powiem tyle. A to są intensywne zioła, także i tak wyjdzie Wam nalewka super. Ok. Mieszamy, zalewamy.
No i super. Zamykamy. To samo robimy tu. Dobrze, żeby płyn przykrył nasze zioła w całości. I na kilka dni odstawiamy w ciepłe, ciemne miejsce. Te nalewki ja Wam pokażę, jak to będzie wyglądać i za chwilę ciąg dalszy. No i widzimy się po 3 dniach. I jesteśmy gotowi do wyciskania ziół i do robienia nalewek, także bierzemy się za wyciskanie. Mamy odciśnięte ekstrakty, podpisałem, tu mam miętę, tu mam melisę. No i teraz wystarczy do tego dodać cukru i troszkę to wodą rozcieńczyć. Zależy się od tego, co chcecie uzyskać. Czy chcecie, żeby to było lekarstwo do picia na zimę, to możecie za bardzo nie rozcieńczać. Czy chcecie, żeby to była taka nalewka w miarę dla znajomych, to wtedy możecie ją mocniej rozcieńczyć. Ja tu mam obecnie około 60% gdzieś, bo to jest po 1,5 litra, litr spirytusu, pół litra wody, czyli około 60%. Rozcieńczę to dwukrotnie, czyli zrobię 30% nalewkę, także dodam około ponad litr wody i do tego około pół kilograma cukru do jednego i do drugiego. To mi da około razem 3 litrów, czyli około 30% nalewkę. Jeżeli chcecie zrobić mocniejszą nalewkę, to możecie mniej rozcieńczać, jeżeli chcecie mniej słodką, możecie dodać mniej cukru, także tutaj już są proporcje dowolne.
I tak jak wspominałem, miałem więcej melisy, także zrobiłem z niej ekstrakt, który mam tutaj w tej butelce. Nie rozcieńczałem go wodą, ani nie dosładzałem. On będzie idealny jako dodatek do jakiegoś wina, cydru czy nalewki, którą chciałbym wzbogacić o melisowy posmak, także to zostawiam na później, na pewno się przyda. No i jak widzicie, nalewki mamy tutaj w butelkach już. Tu mamy miętę, troszkę jaśniejszą z lewej strony i melisę z prawej strony, ciut ciemniejszą niż miętę. Tak wygląda, bardzo ładny zielony kolor. Bardzo apetycznie wygląda, zobaczcie. To jest mięta trzydniowa. Pycha. Naprawdę dobra, także zachęcam do zrobienia własnej nalewki. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach.